Widzowie, dzisiaj jest naprawdę bardzo ważny dzień na Kidowicach. Jak doskonale wiecie, kilka dni temu, to chyba było 2 dni temu, mówiłem wam o tym, że na Kidowice przyjedzie ktoś ważny. Dostałem po prostu taką informację. No i zobaczcie, dzisiaj patrzę sobie, bo ogólnie mamy rano, prawda? Jest chyba tam 7:20, 7:30, coś takiego, jakaś taka godzina. No i dostałem, widzowie, taką wiadomość. No i patrzcie, co tutaj jest napisane. Dzisiaj około godziny 8 pod ratuszem zjawi się prezydent osobnego miasta. Wymagany szacunek i należyte przyjęcie. Coś takiego dostałem. No i ja totalnie, widzowie, nie mam pojęcia, kto to jest. Nie mam totalnie pojęcia, kto to może być. Ja jestem, jak widzicie, przygotowany, no w miarę, no mam ubrany garnitur, lekko niewyprasowaną koszulę, ale to nie jest ważne. Ważna jest prezencja, prawda? Ja wyglądam wyśmienicie, mam ponadto na sobie elytrę, ale ja myślę, że ja ją ściągnę. Wydałem, kurde, no ten plecak to nie wiem, czy on pasuje do garnituru, no ale jest trochę flexem mimo wszystko, więc nie, dobra, nie, chyba elytra będzie większym flexem, albo w ogóle nic, kurde, nie będę miał założonego, bo to będzie chyba wyglądać najlepiej. Wy oczywiście zostawcie łapkę w górę i oglądajcie do samego końca, jak i subskrybujcie też kanał, ponieważ tutaj odcinki pojawiają się codziennie, jak i na moich innych dwóch kanałach. Ja chyba jestem już gotowy, ogólnie spotkanie odbędzie się w ratuszu. Ja jeszcze tam nie poszedłem, tak naprawdę przed chwilą wstałem, bo jest właśnie poranek, słońce dopiero wschodzi, no i ja nie wiem, czy tam już ktoś na mnie czeka, czy nie, nie byłem tam jeszcze totalnie, boję się tam trochę iść, bo ja nie wiem, co tam na mnie może czekać, no ale dobra, no chyba trudno, no trzeba iść i po prostu sprawić po prostu, żeby ten ktoś, ten nowy tutaj się poczuł dobrze. Ja też nie wiem, po co tutaj ten ktoś przyjechał, no nie mam po prostu pojęcia, to będzie najdziwniejsza rozmowa w moim życiu, o ile to w ogóle będzie jakaś rozmowa, czy ja nie wiem, czy ten ktoś w ogóle już przyjechał, więc ja idę to sprawdzić. Oczywiście przechodzimy sobie przez cudowne Kidowice, tutaj przez pomnik pięknego patrioty. Oczywiście wy, jeżeli chcecie wejść na Kidowice, to wpadajcie na kidowice.pl i kupujcie rangę KitKox, bo dzięki temu, jeżeli kupicie rangę KitKox, możecie zagrać na właśnie tej cudownej mapie z Kidowic, a ona za niedługo też będzie zaktualizowana o nowe budynki, więc dlatego was serdecznie do tego zapraszam. O, patrzcie, tam jest policja, kurde? Po co jest policja, kurde, akurat przy ratuszu? Czekajcie, bo ja tego nie rozumiem. Aha, oni są gdzieś tam w środku. Dobra, wchodzę tam, kurde, dobra. Uff, trzy bombki, znaczy trzy przysiady, dobra, i jestem gotowy, dobra. Burmistrz nadchodzi! Proszę państwa, kurde, nie... Dobra, nie dosiągnę do dzwonu, dobra. Wchodzę. Dzień dobry!
Dzień doberek, dzień doberek.
O, dzień dobry, witamy.
Witam pana Pepe Dziobaka.
Witamy.
Proszę zapoznać się z naszym tutaj nowym panem.
Tak.
To jest Pepe Pan Dziobak, on jest z innego miasta.
Aha.
I my tutaj przyszliśmy w bardzo poważnej sprawie.
Okej, dobra, ja do poważnych spraw to mam osobny gabinet, to ja was tam oczywiście panów policjantów zaproszę, ale takie pytanie, po co wy, po co? Przecież to jest...
Udajmy się tam czym prędzej, my jesteśmy ochroniarzami pana Pepe Dziobatka.
No to jest...
No i po prostu musimy porozmawiać.
<laughs> Co?
On potrzebuje eskorty, bo dziobaki są na wymieraniu i trzeba ich ochraniać teraz.
Jakie jest skorty, ale... Co, ale on wygląda jak... Dobra, okej, dobra, nie będę komentował. Dobrze, zapraszam do mojego gabinetu.
Zapraszamy, panie Pewaciaku.
Zapraszam, zapraszam. Aha, to Jezus, on jest taką szychą.
Powoli, powoli.
Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle, dobra.
No, uwaga na nogi, uwaga na nogi.
Ale dziwne, dobra, no zapraszam, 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 proszę tutaj do góry, proszę bardzo, ja tyle miejsc niestety nie mam, ja mam tutaj zrobione biznesowe dwa tylko miejsca, troszkę tutaj pozmieniałem
Dobrze. Pan
No to proszę, proszę
ostatnio.
Dziobak usiądzie tutaj spokojnie.
sobie siąść.
Aha, to ja sobie też mogę usiąść, tak?
Dobrze.
O.
No, my będziemy prowadzić konwersację, pan Dziobak, no po prostu on nie będzie się na razie odzywał,
To jest tajemniczy gość.
Co?
bo na to nie zasłużyłeś.
Jak ja nie zasłużyłem, jak to jest dziobak, to czemu ma się nie odezwać? Nie rozumiem. Dobra, okej, niech wam będzie, dobra.
Dobra.
Dlaczego goszczę tak, dobra, gigantyczną personę w naszej wiosce Kidowice? Słucham.
Dobra, a więc kawa na ławę, pięć na stół, słuchaj mnie.
Co?
Chodzi o to, bo my słyszeliśmy, pan Dziobak w sumie słyszał, że tutaj ma być budowane zoo. Czy to jest prawda?
No, jak tam państwo zobaczą przez okno, no budowa się rozpoczęła, ale się jeszcze nie skończyła.
Mhm.
Tam jest dopiero zaczęte, no tam jeszcze sporo do zrobienia.
Dobrze. Dobrze.
Ale to był top secret!
Pan Dziobak, widzę, jest...
To był top secret, skąd ten Pepe pan Dziobak to...
Pan Dziobak jest bardzo nie w sosie, jak to właśnie teraz usłyszał. A więc tak, słuchaj. Panu Dziobakowi nie podoba się to, że tam podobno mają być też dziobaki, tak?
Znaczy ogólnie zamysł, ja może przedstawię cały zamysł zoo. No to zamysł zoo jest taki, że to będzie cudowne miejsce dla każdego gatunku zwierząt, no i tam oczywiście będzie każde zwierzę z tej planety.
No dobra.
No i dziobaki też w tym były, no bo no to.
No chyba nie, no chyba nie.
No niestety dziobaki nie mogą być.
Ale dlaczego dziobaki nie mogą być, bo co?
Bo są na gatunkiem wymierającym.
Ale no to tam się rozmnożą, tam nie będzie z tym problemu, no przecież tam będzie...
Nie, dziobaki w niewoli się nie rozmnażają, przykro mi.
Nie.
Jak się nie rozmnażają, no a ten dziobak coś się...
No nie rozmnażają się.
Przecież tutaj patrzcie, macie dziobaka.
One muszą mieć spokój, ciszę, tutaj nie ma takiej możliwości.
Nie strzelaj tym paralizatorem teraz, kurde, tu jest ważna rozmowa. No dobra, no to w takim razie, ale to co wam nie pasuje konkretnie, co, że tam nie może...
No zrozum to, że panu Dziobakowi nie podoba się to, że tutaj będą dziobaki, czego nie rozumiesz.
Ale chwila, no ja nie rozumiem tego, dlaczego ja mam się w ogóle obawiać jakiegoś pana dziobaka.
No jeśli, no wiesz, jeśli zrobisz dziobaki, no to będzie duży problem, bo to jest naprawdę wpływowy gość.
Ale ty rozumiesz, że on cię może wykupić?
Ale jak mówi...
On cię może wykupić, tą wioskę może zrównać z ziemią, tego może nie być.
<laughs> Nie no, chwila, chwila, okej, dobrze, panie dziobaku, proszę usiąść, proszę usiąść, tam nie rozglądać się. Dobra, dobra, dałem mu chwilę, dobra, niech ma.
Niech robi co chce, chłopak, to jest...
Słuchajcie, kurde, panowie, ale wy, że jesteście jego eskortą, no błagam was, przecież to jest jakiś zwykły dziobak, no naprawdę wy wierzycie, że...
No nie, to nie jest właśnie, to jest niezwykły dziobak.
No jak niezwykły, przecież to nawet pieniędzy nie ma, widać, że garnitur pożyczony.
No,
Ten koleś by cię zrównał z ziemią w sekundę, jakby chciał. Ma tyle pieniędzy.
Co? To nie wygląda na jakąś szychę. Dobra, nie wiem, kurde, ale czemu ja mam zatrzymać ale chwilę, no kaczki też będą, przeszkadza ci to?
wiesz, nie ocenia się książki po okładce, wiesz, o co chodzi.
Nie, to nie...
No dobra, no ale patrzcie, no Klocu, no ty jesteś kaczką i też tam będą kaczki, no ty jesteś jakąś świnią, też tam będą świnie, no to jaki ma, no wy nie macie problemu,
No, też mi się to trochę nie podoba, nie?
Ale bo my nie mamy tyle pieniędzy, co on.
to czemu on ma problem? Aha.
No właśnie, jakbym miał pieniądze, to bym to dawno zrównał z ziemią.
To jest różnica.
<laughs> Dobra, panie Pepe, panie Dziobaku, proszę tutaj zasiąść na krześle, dokonajmy formalności, dokończmy tą dziwną rozmowę.
Proszę, proszę.
Okej, dobra, no to czyli jaki jest wasz warunek?
Nasz warunek jest taki. Kończysz z tym zoo, nie robisz tam dziobaków i my stąd spadamy.
Jaki? A jeżeli... Okej, a jeżeli ja się... A ja może ja chcę za to pieniądze, żeby tam nie były.
Peh, ile?
No nie wiem, no dużo, no skoro tam nie ma być, to jest moje marzenie. Zresztą dobra, nie, koniec tego, ja nie chcę pieniędzy, nie. Tam będą dziobaki i koniec, mnie to nie obchodzi, nie interesuje mnie to.
Mhm.
Co ja może zrobić?
No to no to Kidowice polecą w powietrze.
To co mi może zrobić, co?
No wjadą tutaj buldożery, naprawdę.
<laughs> Nie. Błagam
Buldożery i
Będzie zamienione to wszystko w pył.
cię, panie Jagiele, co mi może zrobić? Ma tą też? Dobra, co mi może zrobić jakiś kurde dziobak, ty?
Lepiej się już wyprowadź, bo to będzie wszystko zamienione, zrównane z ziemią.
Błagam was, co mi może zrobić jakiś kurde Pepe...
Koniec Kidowic.
Zobacz.
O, napisał, no i przykro mi.
Uważaj, panie.
Do widzenia!
Powoli, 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 panie Dziobak.
Do widzenia. Dobra, widzowie, w ogóle o co chodzi? Dobra, nie wiem, to była najdziwniejsza chyba rozmowa w moim życiu, ty. Nie to, że jakiś dziobak mi to przychodzi jeszcze ze eskortą policji. Patrzcie, wychodzą se tam, nie? No dobra, to muszę jeszcze zobaczyć przez okno, bo to jest po prostu jakaś hańba. Opa, <laughs> idą. Ej, on ma w ogóle, widzowie, tą teczkę, przecież ta teczka jest warta 250 kitcoinów. Skąd on w ogóle ma tą walizkę? No przecież to jest najdroższy przedmiot, jaki jest obecnie dostępny. Dobra, to faktycznie musi być ktoś kurde gruby, skoro ma aż tyle pieniędzy, nie wiem, dobra. Ja się muszę poradzić jednego człowieka, tylko kurde, go teraz na złość nie ma na serwerze. Okej, widzowie, podczas przenoszenia sobie tutaj po prostu przedmiotów już do mojego gabinetu zauważyłem, że już wbił ten człowiek, o którym przed chwilą mówiłem, czyli Szczypson. No ja się muszę gdzieś go spytać, kurde, bo ja nie wiem, widzę, co to w ogóle było. My ogólnie te zoo, ten projekcie sobie tam razem tak powoli budowaliśmy, no i raczej, widzowie, to miał być sekret dla was. Mieliśmy wam to pokazać na odcinku, ale ja się nie spodziewałem, że tutaj coś takiego, kurde, wyjdzie, ty. No to jest mega dziwne, ja wam ogólnie jeszcze tego zoo nie pokażę, w sensie tam lekutko tutaj gdzieś tam z daleka, bo ono jeszcze nie jest skończone, tam naprawdę jest 1/5 dopiero. Dopiero mamy tak naprawdę baner i tam dwa wybiegi, a kurde już się pojawiają jakieś problemy, skąd ja w ogóle nawet nie wiem, bo to było sekretnie utajemnione, no tak naprawdę to, że ta budowa tego zoo trwa, wy tam gdzieś na odcinku, gdzieś tam w tle to widzieliście, tam już pisaliście, ale no wiecie, no nie trąbiłem nigdzie o tym, no sami o tym wiecie, widzicie, taki jest banerik, no na razie jest tylko to, tak naprawdę, no już jakiś kurde dziobak mi tu przyjeżdża, no najbardziej mnie zastanawia, skąd on kurde miał tą walizkę, no przecież to jest najwięcej warty przedmiot tak naprawdę u nas w kit sklepie, no to musi być jakaś szycha, no trzeba się jednak z tym faktem pogodzić, bo 250 kitcoinów, jeżeli ktoś z tym łazi, no to raczej to nie jest osoba biedna. Dobra, nie wiem, pójdę się spytać Tosta, bo może gdzieś te walizki rozdawali za darmo i ja jestem kurde jakiś w plecy, ja o tym nie wiem, może mi to Szczypson powie, o ile kurde on nie jest AFK. Dobra, wejdę do niego do domku i zaraz zobaczymy. Wejdę sobie tutaj kurde przez te wejście, dobra, chodźmy normalnie, tak jakby się normalnie tu wchodziło. O, jesteś Filipie, halo?
O, dzień dobry.
Jezus, co ty masz na głowie, Boże, co to jest?
Mam fajna czapka?
Co to jest? Ona cię postarza! Trochę.
Czemu?
No nie wiem, wyglądasz tak kurde kwadratowo. <laughs>
Nie no, po prostu dropnąłem takie coś z worków, które dostałem od ciebie, no i jakoś tak wyszło.
Chodź ze mną.
Czekaj, czekaj, sobie plecak tylko zabiorę.
Chodź ze mną. No a kurde, jaki flex na plecach, no.
A patrz, pokażę ci, jaki mam plecak? Patrz.
Co to jest? Jest jakiś inny? Faktycznie, jakiś inny.
No, odblokowałem wygląd inny.
Dobra, kurde, ty, ja też mogę mieć bambusa, ale nie chcę. Dawaj do mnie, do ratusza. Dawaj, chodź do ratusza, bo ja tam ogólnie lekkie zmiany wprowadziłem, ci nie mówiłem, tam troszeczkę pozamieniałem na inny kolor te meble.
Dobra.
Takie mi bardziej siedziały po prostu, tamte mi trochę nie grały, co ty ustawiłeś, ale teraz mi się wydaje, że jest perfekcyjnie.
Dobra, dobra.
Ale schemat został zachowany. Słuchaj, stała się dzisiaj mega dziwna sprawa. Powiedz mi, czy walizki z kit sklepu, te wiesz, ta, która za 250 kitcoinów, kojarzysz mniej więcej, taka czarna, taka na kodzik, nie?
No, no, no. Za 250? One są za 200?
No nie wiem, 250 albo 200 ona kosztuje, właśnie nie pamiętam, ile ona tam kosztuje.
No, no, no.
Wiesz, najdroższy przedmiot obecnie chyba, tak? Powiedz mi, czy rozdawali je za darmo gdzieś?
Chyba tak. No jak jest najdroższy, to raczej nie.
No, czy jakieś losowanie na to było, nie wiem, coś za darmo, dało się to?
<laughs> Przynajmniej nie słyszałem. Nie wiem, ja nic o tym nie wiem. A co, ktoś ma z rodzeństwa naszego?
Kurde, dobra. No nie, nie z rodzeństwa, słuchaj, taki dziwny typ. Dobra, usiądź, usiądź. No o teraz, kurde, role się zmieniły. Dobra, może ja zaraz, kurde, odstanę, bo cała tamta rozmowa.
A co?
Wstawaj sobie też, kurde, postójmy, bo naprawdę. Dobra, ja nie wiem, co się, stary, stało. Miałem dzisiaj umówione na 8 rano spotkanie z bardzo ważną osobą z innego w ogóle miasta.
No.
Tak to było napisane, stary, w książce, zaraz ci pokażę, trzymaj.
Okej, okej.
Tutaj to po prostu coś takiego mi przyszło i wiesz, no byłem gotowy na ten dzień, to było dzisiaj i to się stało.
Aha.
No i...
A to prezydent jakiś, o kurczę, dobra.
No jakaś niby szycha, no ale słuchaj, przyszedł dziobak. Dziobak.
Czekaj, czekaj, kto <laughs> przyszedł?
Dziobak, dziobak, rozumiesz? Ten chyba z Fineasza i Ferba, tylko ubrany w jakiś garniak, kurde. I w dodatku z obstawą dwóch policjantów, którzy, kurde...
A to on jest prezydentem czego? Jakiegoś zalewu chyba.
Ja nie wiem! Nie wiem, stary, ale słuchaj, sprół się o nasz projekcik. Sprół się o zoo.
O jaki? O zoo?
O zoo się spruł. Zobacz, zoo nawet nie powstało, a on już się o to spruł. I słuchaj, o co on ma problem.
To skąd on wiedział, że zoo powstaje?
No nie wiem właśnie, nawet nikt nie wiedział, tylko on, to ja nie wiem, stary, skąd to wyszło, nie wiem, jakie sekretne informacje musiały zostać użyte, ale no nieważne. On się spruł o to, że tam będą dziobaki, bo niby dziobaki to wymierający gatunek. Ty słyszysz ten powód? Jakie to jest błahe? Ja nie wiem, o co chodzi.
No dobra, ale w zoo to nie jest miejsce, gdzie są więzione zwierzęta, one się tam dobrze będą miały.
No właśnie, no ja też mu to powiedziałem, to on...
To nie jest cyrk, nie?
I wiesz, co jest najlepsze? To ten dziobak w ogóle się nie odzywał, gadali za niego, kurde, policjanci. Ja nie wiem, to jest taki cyrk, że to już jest szok, nie? No i sprawa wygląda tak.
To musi być faktycznie duża szycha.
No czemu tak myślisz? No a może po prostu jakiś mięczak, który się nawet nie chciał odezwać.
No nie no, słuchaj, no jest, no chyba, że tak, aczkolwiek no wiesz, jeżeli ktoś przychodzi z obstawą i się w ogóle nie odzywa, no to jednak to musi być ktoś ważny.
A mi się właśnie wydaje w drugą stronę, że to jest jakiś kurde lamus. Ale dobra, okej, no pomyślimy. W każdym razie słuchaj, bo dlatego się pytam o te... Jego ogólnie zamiarem jest to, żebyśmy nie mieli tych dziobaków. No i mamy je po prostu stamtąd usunąć, ma ich nie być.
No dobra, a nie wiem, jakieś pieniądze chciał za to dać za to, żebyśmy tego nie robili?
Zaproponowałem, żeby za kasę to nie dość, że mnie ci policjanci wyśmiali, no to wiesz, no to ja się potem zdenerwowałem, no i też trochę tego dziobaka wyśmiałem, no że co nam może zrobić dziobak, no i on tylko napisał, zobaczymy.
No i wyszli.
Ja, no to teraz jeszcze... Dobra, no powiem tak, mam nadzieję, że masz rację, że to jest jakiś, prawda, jakiś frajer. Bo jeżeli to jest gruba ryba, no to słuchaj, to myślę, że on nam zamknie to zoo.
No na pewno, tylko no... <laughs> Nie no, spokojnie, ale no jak nam może zamknąć, to jest nasza wioska.
Z targu nam tych wieśniaków wykurzy.
Ale to jest nasza wioska, dobra, ale...
No ale to jest jakaś gruba ryba może, nie?
Tylko słuchaj, jedna jest właśnie rzecz niebezpieczna w tym wszystkim.
No.
On miał tą walizeczkę.
No to na pewno jest gruba ryba, stary, no tego nie ma byle kto.
No wiem właśnie. Miał tą walizeczkę za 200 bitcoinów. Machnął nią i wyszedł. Rozumiesz?
Ojeju, no.
Machnął nią i wyszedł. I teraz nie wiem, co zrobić, stary, no nie wiem, no to kurde wyglądało dziwnie. No nie wiem, stary, no, ale jak ma dziobak być, stary, straszny? No ty to słyszysz, to jest tak jakby, kurde, tutaj przyszła jakaś, nie wiem, no
No wiem, ale z drugiej strony popatrz tak, no ty jesteś burmistrzem tego miasta, jesteś żabą, nie?
wół jakiś, no. Kurde, nie pomyślałem o tym. Ale no nie, no ale bez przesady, stary, ale on się nawet nie odzywał. To jest jakiś, kurde, dziadek mi się wydaje, co już jest, kurde, nie wiem, stary i mu odbija.
Inaczej, zadam pytanie może tak.
No.
Poczułeś respekt?
No mnie nikt, kurde, tak nie oprowadza jak ci policjanci go. Nie wiem, to było dziwne.
No widzisz. I to jeszcze, ale jacy policjanci?
To jest... No ci kurde, co to byli, Kloc i Jagieł, kurde, no tak, no.
Nasi?
Znaczy to nie są w sumie nasi, nie? No to są ogólnie policjanci, to tylko przyjechali na służbę.
W sensie, no ale no tak, ale ej, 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 ej.
W sumie to ja nie wiem, co oni tutaj dalej robią, jak jest sprawa wyjaśniona.
A może oni się znali już wcześniej?
Co?
Może to nie jest przypadek, że akurat tych policjantów nam tu przysłali?
Chopie, dobra, nie snuj mi takich teorii, powiedz mi tylko, czy mamy problem, czy nie mamy problemu. No chyba nie mamy.
Nie wiem, stary, ja nie widziałem tego chłopa, no to ja nie wiem, co on tu robi, jakie ma zamiary.
Wygląda, kurde, trochę strasznie. Dobra, nie, słuchaj, trzeba się uzbroić. Nie, koniec, budujemy zoo, stary, trzeba sobie powiedzieć. Kończymy budowę zoo, jak najszybciej, walić to. Zoo wychodzi na świat, stawiamy zoo, nie obchodzi mnie to, stary.
No ja też uważam, że trzeba zbudować, no.
Budujemy zoo i po prostu olać temat. Kurde, teraz mi akurat Facebook dzwoni, ale dobra, widzę, to nieważne. Słyszałem, że Filipowi też, to pewnie jakaś wspólna grupa. W każdym razie, <laughs> subskrybujcie, widzowie, kanał, ponieważ za niedługo zobaczycie cały efekt budowy zoo. No i żeby to zobaczyć, no to musicie mieć suba z dzwonem, bo to będzie za niedługo. No a my mamy gdzieś jakiegoś dziobaka, jakąś policję, nie obchodzi nas to. Będą dziobaki w naszym zoo i mam to gdzieś.
No najwyżej wysadzi całą wioskę.
Najwyżej wysadzi, ale tego nie zrobi.